Szanowni Państwo, Krajowy Plan Odbudowy to wielkie wyzwanie. Mówił o tym pan minister Adam Szłapka, że to taki będzie impuls rozwojowy, nowy impuls rozwojowy dla Polski, w tym wierzę, że dla Jaworzna. Ale żeby dobrze wykorzystać te środki, potrzebna jest współpraca, potrzebny jest dialog. Nie może tak być, że pan obecny prezydent Silbert obraża się na e, premiera przede wszystkim, nazywa go Donkiem, mówi, żeby milczał, tak, a jednocześnie będzie pewnie aplikował po środki europejskie. No po prostu to głupie. Nie może tak być, że pan prezydent Silbert ma złe relacje z marszałkiem województwa, że obraża się na wpływowych polityków w regionie, że na koniec kompletnie nie współpracuje z metropolią, trzymając miasto na jakby na marginesie spraw, które dzieją się w województwie. Żeby dobrze wydawać pieniądze, ale przede wszystkim, żeby dobrze się miasto rozwijało, potrzebna jest rozmowa, potrzebny jest dialog i przede wszystkim potrzebna jest współpraca. I jestem przekonany, że kandydat wyłoniony wśród mieszkańców, pan Michał Kircher, który właśnie zaczął swoją polityczną przygodę od tego, że chciał porozmawiać o Jaworznie, że rozmawiał z ludźmi na każdy temat, przede wszystkim wsłuchiwał się w ich problemy, w ich tematy, które chcieli poruszyć. To go pchnęło do tego, żeby startować na prezydenta. Jestem przekonany, że właśnie pan Michał Kircher to człowiek dialogu, człowiek współpracy, więc pamiętajmy, siódmego września dokonujemy w Jaworznie zmiany. Jaworzno zasługuje na zmianę i głosujemy na pana Michała Kirchera.
A nawet siódmego kwietnia.
Kwietnia, przepraszam, kwietnia. <laughs> Jak
<laughs>